Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Draco, widzimy się w kolejnym odcinku Beyond Dwie Dusze. Co tutaj się dzieje?
Jodie, ja nie wiem, jak ci to sensownie wytłumaczyć. Mama i ja musimy być przeniesieni, opuszczamy bazę. Chcieliśmy cię zabrać z nami, ale sądzimy... Wszyscy sądzą, że powinnaś zostać tutaj z profesorem Dawkinsem.
A coś mogę zrobić oprócz tego, że...
Będziemy cię odwiedzać tak często, jak się da. Gdy poczujesz się lepiej, przyjedziesz do naszego domu. Dobrze?
Mhm. <laughs> Chyba, czyli nigdy.
Tak będzie najlepiej. Pa, skarbie.
No co ona ma powiedzieć? No przecież nie ma na to wpływu tak naprawdę. Rodzice już zdecydowali, boją się jej. No i co z Judy?
Bądź dzielna. Wiem, że jest ci ciężko, ale wszystko się ułoży.
Musimy już iść. Susan.
Daj mi jeszcze chwilę, Filip.
Wystarczy, chodź.
A, mogę, zobaczcie, zrobić krzywdę ojcu. Nie.
Jodie, masz nas, swoich przyjaciół.
O, i mamy, wybaczam ci. Samotna, krótka ścieżka. Aiden nie zrobił krzywdy ojcu. No tak naprawdę, no dlaczego miałem robić mu krzywdę? Myślę, że w drugim gdzieś tam moim podejściu do gry zrobię mu krzywdę, ale tak naprawdę to miało jakiś sens? Nawaho. Kurde, teraz będziemy z Indianami sobie patatajać. <laughs> Mam nadzieję, że... <clears throat> że to nie jest trudny rozdział. Nie pamiętam go.
Już ją straszy? O Jesus.
Słuchaj, jestem wykończona i chce mi się pić. I nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy, więc proszę cię, żebyś mnie nie wkurwiał, dobra?
Dobra. Tylko obetnij, znaczy obetnij. Zapuść sobie włosy Judy, bo z długimi było ci znacznie lepiej. <clears throat> Mogę tak środkiem drogi iść? Nie, nie mogę. Tak naprawdę to... Aha, a myślałem, że ona sama idzie, a ja tylko wiecie, mogę tak sobie o sterować kamerą, to może w sumie tak będzie lepiej, bo są lepsze widoki. Tam w Teksasie... Nie, to jest Nawaho. Gdzie jest na... Nawaho? <laughs> W Teksasie gdzieś? Klimat podobny. No i dupa. Nie będzie ee, taksówki darmowej. Gdzie my w ogóle zmierzamy? Czyli będziemy tak, wiecie, teraz <laughs> kisnąć tutaj na tym pustkowiu. No i dupa. Halo, panie tir, czemu pan się nie zatrzymał? Ja w ogóle ile jest możliwości, żeby na przykład, ile tych tirów musi jechać, żeby ten właściwy dopiero nam się zatrzymał. No wiem, że ci jest gorąco, ale bez przesady. A, to w ogóle se klapnij pewnie już w ogóle.
Będzie dobrze. Zgubiliśmy się.
No na prostej drodze.
Ledwo żyję. I nie mam wody. Ale dam radę. Odwal się, Aiden. Co?
O, rzeczywiście jest jakaś farma.
Jest w porządku. Nie ma co się denerwować.
Nie ma co się denerwować. Zaraz z wycieńczenia padnie. Zastanawiam właśnie, czy, czy jak ci ludzie do niej podejdą, czy generalnie będą tacy tacy no w porządku, <laughs> czy będą chcieli jej pomóc, czy raczej tak wiecie, z widłami ją pogonią. Z chałupa nie mogę tą kamerą za bardzo sterować, no ale zaraz zobaczymy.
Dzień dobry, czy ktoś tu mieszka? Aiden, wyważ drzwi.
Cześć. Ba- bardzo przepraszam za najście. Y, Szukam jakiegoś miejsca do spania i, i pomyślałam sobie, że...
Nie możesz tu zostać. Sorry.
Czy ja m- mogłabym przespać się w stodole? Proszę, obiecuję, że z samego rana sobie pójdę.
Mówiłem, nie możesz tu zostać. Musisz stąd iść.
Mendeoshte ya iya.
Jije, Esbazo, Akurinaho, Dobone, Zarahe, Edinne.
Sote ye khatna stad bendako dos kal. Ado abendago no dos do.
W porządku. Możesz tu nocować. Wejdź.
<laughs> A po polsku da się powiedzieć to, co powiedziałeś, bo tak po twojemu to tak niekoniecznie mi coś tam się zrozumiało.
Jak się nazywasz?
A, Jody.
Jestem Paul. Moi synowie Corey i Jay. Moja matka, Shimasani. Nie licz na to, że coś powie. Od lat nie przemówiła. Siadamy do kolacji. Przyłączysz się do nas?
No Rachel.
Tak. Tak, dziękuję.
A czemu ten w ogóle ziomek tak się na mnie patrzy spod byka, jakbym mu rodzinę zabił? No to pewnie wszystko dopiero przed nami. Ręce by się umyła. E, mięso. Kukurydza. <laughs> O, nie, chyba nie lubię kukurydzy, ale popcorn bym zjadł. Ta babcia to jest taka trochę creepy, jak się patrzy na nas, jakby się naprawdę coś jej zrobili. Oni wszyscy są jacyś dziwni. <laughs> Zaraz się okaże, że oni są kanibalami. Będą chcieli nam krzywdę zrobić.
Rzadko tu miewamy gości. Dokąd zmierzasz?
Właściwie to tułam się bez celu. Może kiedyś w końcu odkryję, <laughs> dokąd zmierzam.
Ach tak.
A wy hodujecie konie?
Tak, Mustangi. Mamy też trochę churros.
Churros?
Owce. Mamy wełnę i mleko. Wiedziemy raczej skromne życie.
Żyjecie tu z dala od cywilizacji.
Hmm. Moja rodzina żyje tu od pokoleń. Tu się urodziłem. I pewnie tu umrę.
To ma sens.
A moi synowie nie chcą stąd wyjeżdżać. No cóż, wolą żyć z babką i ojcem.
Wy jesteście Nawaho, tak?
Diné.
Dinech to znaczy lud. Tak się nazywamy.
Oho, chyba jakaś burza idzie. Aż mi pad wibruje.
Ach, późno. Jay cię odprowadzi. Dobranoc.
Co tu się wydarzyło? Jesteś Jay?
No idziesz?
No idę, weź się tam troszkę tyrpnij, co? Do przodu. Jesteś strasznie wredny i niesympatyczny i cię nie lubię. Nie wiem, za karę tu siedziała. <laughs> W sumie siedzi tu za karę.
Nie wychodź z pokoju. Zignoruj hałas.
Jaki hałas? O co chodzi?
Dobrze ci radzę.
No chyba się nie dowiemy.
Zamknij drzwi, nie wychodź do rana.
No ciekawe, czy możemy być posłuszni, czy jednak Aiden będzie chciał <laughs> pobawić się z nowymi znajomymi tutaj. No ale koszulka do spania musi być. Czy jest to jakaś e, kibel? Nie ma. Taka brudna pójdzie spać. No trudno. Nie pierwszy, nie ostatni raz pewnie.
Wiem. To bardzo dziwne miejsce. Nie martw się. Jutro będziemy daleko stąd. Dobranoc, Aiden.
Dobranoc, Judy.
Nie wychodź z pokoju. Zignoruj hałas.
A czy da się nie wychodzić z tego łóżka jednak? Takie horrory, no to powiem wam, <laughs> często to i mi się śnią. Do okna byś podeszła, nie? Czekajcie, bo tak z tą kamerą to jest tak ciężko. O! Tu jakieś takie plemienne, indiańskie. O, tu coś jest. Malowidła. Czy to sól jest? No demony przez sól.
Popiół?
A to popiół. No znając życie, ona zaraz coś odwali.
Dlaczego tak się boją?
Bo nie mają Aidena. Możesz wrócić do wyra? Czekajcie, tak spróbuję ją jakoś odkręcić, żeby ona wróciła, to się wyspać może. Dupa. Czy ona musi wyjść na korytarz? <laughs> I pewnie zaraz ją wywalą z tej norki i się skończy Dzień Dziecka. A. Nie ma. A, czyli muszę. Kurczę, tak co my myślę, no dlaczego ona jest taka nieposłuszna, no? Zamknęli ją dla jej dobra, tak? W sumie podobnie jak w ośrodku, z którego uciekła.
Kurde. Co to jest grane? Aiden, otwórz jakoś te drzwi.
No, i elegancko. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Oho, chyba obudziliśmy babcię. <laughs> A to się zastanawiam w ogóle, czy jest sens budzić wszystkich tych domowników, bo może generalnie da się stąd jakoś wyjść bez budzenia innych. Tej babci szkoda, że ją obudziliśmy, bo może kobieta chciała sobie pospać trochę. O, piesek, można coś z tą zrobić?
Co ty wyprawiasz? Miałaś zostać w pokoju!
Co to kurwa było?
Kładź się spać. Wyjedziesz rano.
Czy ona naprawdę całe życie musi być taka nieposłuszna? Ciuchy byś sobie wyprała. O, chyba jakaś zima tu jest. Okej. To było dziwne. Dobrze. Siódma rano. O, coś tu można zrobić. Siódma rano, można wyjść. No dobra, może jest ósma trzydzieści. Obmyj sobie ryj, bo na pewno jesteś brudna. Czy jak tak wygląda twoja kąpiel, to ja współczuję. Jakiś dezodorant pod paszkę? Coś tam ten? Nic? Ja tu widzę, że już wszyscy wstali. Ciekawe, czy babeczkę wypuścili już z pokoju. Ale może chrapie sobie jeszcze kobietka.
Padałaś z nóg.
Tak?
Kazałem cię nie budzić.
Dziękuję, ja tego potrzebowałam.
A, i co innego?
Zrobiłem kawę.
Gdzie masz tą kawę? Tutaj gdzieś? Nie mogę tak mu chodzić, grzebać. Czekajcie, co z czajnikiem masz sobie sama coś tam zrobić? A, czy tu kawę się robi w czajniku? Spoko. Ile razy mogę to pić? <laughs> Do pożygu? Aha, czyli trzy razy. Chcesz jeszcze ze mną pogadać? Już sobie mogę zrobić sayonara bitches. Podziękowałabyś w ogóle, coś kurde.
No to ja lecę.
Dziękuję.
Dzięki.
O.
Na farmie jest dużo do zrobienia. Mogłabyś zostać kilka dni i trochę pomóc. W zamian za to dostaniesz spanie i jedzenie. Co myślisz?
Tak. Tak, chętnie.
Hmm, dobrze. Ciuchy do pracy są u Coriego. Do zobaczenia.
Mm, teraz taka rancherka. <laughs> O Jezu, co się stało z piesem? A nie, to owca.
No, gotowa?
Zwarta i gotowa.
Trzeba napoić owce. Zajmiesz się tym?
Tak.
Okej, rozumiem, że trzeba podejść tutaj do zbiorniczka. Co z tą babcią jest? Kurczę, ona jest zawsze taka nawiedzona? Dobra, czy zanim weźmiesz to? Aha, czy trzeba to podnieść? Bo chciałem do babci podejść, zobaczyć, co tam u niej, czy ona oddycha, czy nie oddycha. Żyje, czy nie żyje. Okej, dobrze, że ta gra nam czasem podpowiada, gdzie mamy nosić te wiaderka. Mam nadzieję, że do tej wanny. <laughs> Boże, jak tu dziwnie jest, tak wiejsko.
Hej, zostaniesz trochę?
Tak.
Na to wygląda.
Ekstra! To znaczy, przyda się pomoc.
A jak to wylać? Lol. Czekajcie, bo nie mogę. Aha, dobra, to jest taka umiejętność. Tak, no to czemu nie mogę, lol?
Dzięki, Jody. Ech. Przynieś trochę siana ze stodoły.
Sobie kminię, że ona przecież <laughs> przyniosła tylko jedno wiaderko. Co te owieczki się napiją? Nic. Nic się nie napiją. O dobrze, że potrafisz biegać. Zobaczymy, co u babci. Tak przy okazji. Żyjesz, kobieto?
Ja mam na imię Jodie i będę... Jakiś czas tu będę mieszkać i pracować. Nie ma pani nic przeciw? Jaki piękny. Pani go uszyła?
No, chyba się nie dowiesz. Więc z metodą na wnuczka może być ciężko ich okraść. Tak coś czuję. To stodoła taka jakaś taka mała i mizerna. Album ze zdjęciami? No proszę bardzo.
Gdzie jest siano? <laughs> Na drabinie? Na drabinie jest siano, lol. Ty przecież ty siły, kobietko.
Pomóż mi, Aiden.
A no właśnie.
Spokojnie, Aiden. Chciałam jedną belę, a nie cały ten stóg.
Hm, całą stodołę by ci rozwalił najwyżej. Dobra, bierz to. Patrz, jaka farmerka. Judy, kurde, w akcji. O, gdzie tu mam zanieść? Aż tam daleko? Czy do e, pana Indiana? Pan Indiana Jones. Weź ty tam szybciej może czmychaj, co? Jestem też ciekaw, co się stało z tą owcą.
Hej, Jody! Obiad?
Jasne, tylko to najpierw dokończę.
Jeszcze bym chciał tutaj do... O, gdzie jest? Ja myślę, że tu konik był kiedyś. Nie ma kunia. Gdzieś tam go widocznie przyśnił mi się. <clears throat>
Ech. Odłóż gdziekolwiek. Ech. Dzięki, Jody. Ech. Przerwa na obiad. Jesteś głodna, idź do chłopców.
Idziesz?
Później. Muszę to skończyć.
Okej, do zobaczenia.
No jaki obiad? Jak ona dopiero co wstała, nic nie zrobiła. Śniadanie prędzej raczej. Co tu robi na przykład kanister z benzyną? Mogę na przykład kogoś wysadzić? Nie mogę. Dobra. Myślę, że idziemy żreć obiad. Nie ma to jak żreć obiad <laughs> na śniadanie.
Siadaj.
A, to taki obiad.
Dzięki.
Dobra, myślałem, że to wiecie, uczta wielka będzie jak wczoraj na kolację. O, tam był koń.
Na ranczu jest dużo pracy.
Tak. Jade ogląda koni. Ja zajmuję się churros, a ojciec, no wiesz, całą resztą.
Czy to prawda, że wasza babka od lat nie wypowiedziała ani słowa?
Tak. Babka milczy od dnia, w którym umarł dziadek. To już trzydzieści lat.
Widziałam martwe owce. Co im się stało?
Zamieć. Zabłąkały się na pustyni i udusiły się piaskiem.
Kiedy wczoraj otworzyłam drzwi, zobaczyłam coś. Um, na pewno ktoś stał na zewnątrz.
Nie wiem, o czym mówisz. Przyśniło ci się. A co ty jesteś taka wścibska?
Mm.
Po prostu mnie to zaciekawiło, tyle.
Ta? To może ja tobie zadam kilka pytań.
Okej.
Skąd jesteś? Co tu robisz? Pewnie nie odpowiesz. To jest twoja tajemnica. I nie zadawaj więcej pytań. Muszę iść. Robota czeka.
Eee, tam. Nie przejmuj się nim. Mucha go ugryzła.
Widzę.